To Goha Magical? To jest ten profil? Czy Magic Daniel? 7 milionów obserwujących. No. Czyli nagrał... Ile musiał? 300... Rok będzie w więzieniu, tak? Więc nagrał 365 TikToków. I będzie codziennie wrzucał. Ktoś mu wrzuca codziennie te TikToki, jak on siedzi w pierdlu, ale wiadomo, dzieciaki podłapią i powiedzą: o, nagrywa z więzienia, wow. <laughs>
Pierwszy dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich widzów. Pierwszy dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich widzów. Drugi dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich lekarzy. Drugi dzień więzienia. Trzeci dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich dobrych chłopaków za kratami. Trzeci dzień. Czwarty dzień więzienia, pozdrawiam Wardęgę.
Kuba. 5 złotych.
To niedługo będzie taka gra. Kogo jutro pozdrowi Magical? Jak myślicie? Obstawiacie, kogo Magical jutro pozdrowi? <laughs> O Boże, kogo jutro? Będą takie zakłady na różnych bookmacherach. Ale właśnie, gdyby on pozdrawiał tylko influencerów, a tak to nie wiadomo, może pozdrowi Boxdela, a może pozdrowi wszystkie dobre mordy. <laughs> Nie wiadomo, ciężki ten konkurs u Magicala jest. A wam pokażę, czekajcie, jaki to był ten TikTok z Moniką, czekajcie.